No dobra, chluśniem, bo uśniem. O, cukier. O, o, cy, cy, he, Heniu. Heniu, podaj rękę. Y, y, nic nie widzę. O, o, oj, oj, coś mi się, o, ściąga. Ojejku, o, a może, o, o. A, ale urwał. Tak, cześć widzowie. Witam was w Minecrafcie. Jestem na serwerze Heaven. Totalny odlot jest normalnie, mówię wam. Tutaj użytkownik Kata pięćdziesiąt pięć pokazał mi moc cukru. A. Jest git. O nie. Jeszcze raz sobie chluśniemy. O. O tak jak dobrze. O, oj. O. Ten budynek się rusza. O, ja pierdzielę. Ale dziabło. O, oj. Spokojnie. A. E, B, D, E, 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 ja to... E, to... Ups. O, dobra. Wow. <laughs> Walka. Spoko. Co ja robiłem? Ja pierdzielę. Nie no, jest super. No, tak sobie jeszcze dziabniemy ze dwa. O, oj, o, teraz to będzie, o. Na księżyc. Pa. Ja pierdzielę. O, o. To, to, co się dzieje? O. Ale ten cukier jest niezły. No, podobno jest tak. Gunpowder i cukier. Ja tu nie mam kontaktu głosowego z tym użytkownikiem, niestety. O tym tutaj, o, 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 o tym. Jestem na TeamSpeaku tego serwera, ale niestety go tu nie ma. Nie wiem, czy wiesz, ale ten efekt odćpania nazywa się nudność. No. Ja... <laughs> e, masz może gunpowder.
To jest towar premium. <laughs> Spoko. Dobra, otwieraj. Kurde. Zaraz wam pokażę, tylko dropnę sobie gunpowdera. O, do zobaczenia. No cześć, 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 cześć. Dobra, ja sobie tutaj dropnę tak szybko gunpowdera i wam pokażę, co się dzieje, jak się, jak się nałykamy gunpowdera. A, co my tu mamy? Co my tu mamy ciekawe? O, jest creeper, super. Teraz trzeba się modlić tak, żeby on nie wybuchł. Spokój. Spokój, o, kurde. Trzy życie. Ciebie tu miało nie być. Ciebie tu ma nie być. Dobra. Gdzie on jest? O ty życie. Dobra. No wiem, wiem, ludzie, uspokój się. Panikujesz. No. Kata! Cio. Jest! Mam gunpowdera. Jeee, ale będzie czat. Ale będzie czat. <laughs> A, otwieraj pan. A mamy dzisiaj imprę. A ja mamy imprę. E, no, a... <laughs> Dobra, mnie zapomniał, <laughs> lol. No. No, kurde. Dobra. No to jedziemy. Aha, aha. Dobra, ludzie, patrzcie, ja się tutaj nałykam. O. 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 O, szalejemy. Jest bit. O, jest. O, u, wow. Ale impra, ludzie, normalnie. Ja pierdzielę. Oj. O Jezu. <laughs> O Jezu. O, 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 y, y. Dobra. Gdzie jestem? Hello. Czekajcie, tu jest dół. <laughs> Lo, oj, oj, chyba tonę, chyba tonę. Nic nie widzę. <laughs> Czekajcie, gdzie ja jestem? O! Już. Wow. <laughs> No. No to mamy czym handlować. <laughs> Wow, ale czad. Ja cię kręcę. No fajnie. Dwutlenek azotu. A co powoduje glowstone? Wow. Trzeba zobaczyć. Dobra. He. Dobra. Pożegnaj się pan. No, także ja się z wami ludzie żegnam. Dziękuję za oglądanie tego odjechanego w kosmos odcinku. Odcinka. Eee, no, on już, on już musi iść, także dobra. Nara, nara, nara. Dobra, także ja się też z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Ja się jeszcze raz tutaj dziabnę. O tak, z takim bitem was pożegnam. Do następnego ćpania, dobra, także trzymajcie się ludzie, miło było was... Oj, oj, skakać nie mogę. O, o, skaka... <laughs> skakać nie mogę, ale fajnie. Lud... O, wow, ale się fajnie... Ja cię kręcę, ale bit, wow, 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 wow. Dobra, spróbujemy tak iść. Ja pierdzielę, w dupę jeża. O kurde. Spokojnie, spokojnie, dojdziemy, dojdziemy. Nie wiem, czy prosto. Dobra, teraz biegiem. Ja pierdzielę. Ale to jest czad. Nie, super, super, mi się to podoba. Mi się to podoba. Nie wiem, jaki to jest plugin, ale to mi się podoba, strasznie. Także jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w przyszłych odcinkach. Także trzymajcie się ludzie, na razie, cześć!